Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Tyrim, a to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w... Yy, no, sami wiecie w co. Oczywiście Gothic. I tak, i kontynuujemy sobie misję z... z, z, mm, hmm, z naszym wielkim pomocnikiem. Wielkim. W cudzysłowie oczywiście. Talasem. Yy, mieliśmy... Mm, yy, wydobyć, nie wydobyć. Ukraść. Ukraść, wykraść yy, almanach yy, z rąk tych goblinów. Oczywiście ta kradzież nam nie wyszła, ponieważ goblinów trzeba było yy, wyeliminować. Co nam poszło dosyć sprawnie. Co mnie zadziwiło. No i tak, myślałem jeszcze, że tamten odcinek jest, będzie strasznie długi, a okazało się, że ten odcinek nie ma nawet piętnastu minut. Ja. Yy, tak, ale teraz mam stoper. Teraz wiem, ile nagrywać i jest. Rachuba czasu nie stracona. Okej. No idziemy dalej za Talasem. Mm, z tego, co się nie mylę, trzeba odnieść ten y, almanach Korkalomowi. Od niego oczywiście dostaliśmy to zlecenie. Ach, nie możesz hopsać jak bej. Talas. Skoczy ci na głowę. Nieważne. Never mind.
No to jesteśmy. Najlepiej zanieś od razu ten almanach Korkalomowi.
Tylko uważaj, żebyś nie umarł z przepracowania.
Spokojna głowa, nic mi nie będzie.
Święte słowo.
Nie musisz się o mnie martwić.
Święte słowa, naprawdę bezimiennie święte słowa. Yy, zobaczę jeszcze sobie. Dziesiąty poziom! Tak, możemy wreszcie zostać strażnikiem, tak. Super. dwadzieścia punktów umiejętności! No to będzie nauki troszeczkę o szczałach. Ja. O szczałach, dobrze, nie przesłyszeliście się. Mm, bez jaj! Jak ja tak dawno nie nagrywałem tej gry. I ponownie zapomniałem, gdzie jest Korkalom. Czekajcie, nie. Yy, żartowałem. Wiem, że Korkalom był pod, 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 pod... Yy, na pewno nie tutaj. Tam gdzieś. Wiem, że tam był taki sklepik, tam sprzedawali zioło. Zioło, zioło. Yy, nie, nie, ja... O, tutaj, dobrze, dobrze. Dobra, już będę wiedział na przyszłość.
Mm. Coś, co uwielbiam w tej grze. Czyli wychodzenie po drabinie, oczywiście. Ja.
To nie mój problem.
Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Okej. Witam, ochroniarzu.
Chyba nie będziesz miał nic przeciwko, jeśli tam wejdę.
Okazuj mojemu mistrzowi na...
Tak, wchodzę tu już czwarty raz, ani razu z nim nie pogadałem, ale <laughs> dobra, dobra. Nieważne.
Czego chcesz?
W dzisiejszych czasach na nikim nie można
Znalazłem twoją księgę.
Dobra robota. Teraz mamy wszystkie potrzebne składniki.
Jeśli myślisz,
Zajmę się teraz przygotowaniami.
Kiedy odbędzie się wielkie przywołanie?
Zaczekaj do wieczora. Wtedy przyjdź na dziedziniec świątyni. Tam się zbierzemy i spróbujemy przywołać śniącego.
Mhm. Czyli to już tutaj.
musisz uważać na to.
Okej. Znaczy nie już tutaj, tylko już teraz. Yy, czekajcie, czy on powiedział, że o północy, czy coś w tym stylu?
Od co?
Czekajcie, zobaczymy. Mm, nie masz łóżka. Dobra, nieważne.
Na nikim nie można polegać.
Yy, mi się wydaje, że teraz pójdziemy sobie do Kawalorna. Wyuczymy się yy, umiejętności posługiwania się yy, łukiem. Tak, łukiem. Yy. W końcu chcemy zostać łucznikiem, no także... No i no tak, jeszcze zapomniałem, no oczywiście zostaniemy strażnikiem, tak? Dostaniemy, zostaniemy strażnikiem, dostaniemy troszkę expa, o ile się nie mylę, więc może wbijemy kolejny poziom. O, jeszcze nie, raczej nie. Czekajcie, dobrze poszedłem w ogóle? Taki popieprzony ten obóz, nie wiadomo. Powiem szczerze, że nie znam tego obozu, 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 obozu tak dokładnie. Stary obóz to znam jak własną kieszeń, także...
Ale nie chciałbym być w jego
Znam każdy zakamarek. W ogóle to nie lubię tej piosenki, która jest... Nutki. Mm. W obozie na bagnie. W ogóle taka jest, jak jest tutaj, w pobliżu lasu, albo całkowicie w starym obozie. To już jest całkowita epika. Epickość nie zna granic. Spojrzę na czas. Tak, ja już bym pewnie zakończył odcinek. <laughs> Dobrze, ja idę w ogóle. Dobrze, raczej. Pewnie myślicie, co ja robię, ale skręcę sobie tutaj i troszeczkę pozbieram doświadczenia. Mm. Chodź tu, wilczku. Cieniostwora nawet się nie dobieram na razie. Do, do cieniostwora. Nie powiedziałem do. Mm, dlaczego? Ponieważ pamiętam, że będzie taka misja, że cieniostwora trzeba będzie zabić. A, a znaleźć cieniostwora... O Jezus, ale Bóg. O Jezus, Jezus. Dobra, nieważne. Trzeba będzie tego cieniostwora zabić, a cieniostwora, no... W tej grze łatwo nie znaleźć. Łatwo... Niełatwo znaleźć, o! Kurczę. Mm. No, to nie ma zbyt dużo zwierząt. W sumie już większość ubiłem, także można by było się przejść w stronę y, nowego obozu, ale to tam... Jeszcze nigdy nie miałem walki z topielcem. No, pamiętam te stwory. Chociaż nie widziałem je w rozgrywce. Ech. Giń! Dobra. Umrzyj, ścierwo. Pójdziemy do Torusa. I no. Jako pierwszą rzecz właśnie w starym obozie zrobimy to, że... O, właśnie, wkracza nasza mm, wcześniej wspomniana epicka muzyka.
Chyba jednak ziarno.
Tak.
Pewnie masz rację. Powinieneś wierzyć we wszystko.
No i zostaniemy mm, strażnikiem, tak. Z tego co wiem, to można strażnikiem, magiem. I tyle.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
E, czekajcie. Zapis, zapis, żeby tutaj mi się nie skraszowała gra, bo to by zbyt fajne nie było. A takich przygód ja nie lubię. Sami wiecie na pewno. Gothic, no jak Gothic, no lubi się crashować i tego nic nie zmieni. No, no co ty.
Miło cię widzieć, przyjaciel. No i jak tam z twoim wsparciem finansowym? Wciąż za...
To się już więcej nie powtórzy.
Hmm.
To się już więcej nie
Dobra, postawmy mu się.
Nie będę...
Zawiodłem się na tobie.
Bez obawy, jakoś sobie...
To się dopiero okaże.
Ludzie zawsze gadają.
Hmm.
Dobra.
Do zobaczenia.
Trzymaj. Mogę przejść?
Znaczy, nie jestem pewny, czy nie będę miał takich przygód jak z tym Grimem. Ale myślę, że nie.
Mnie to nie dotyczy.
Zapis przed rozmową z Torusem.
Tak długo jak mnie to nie
No właśnie, i tutaj jest chcę zostać strażnikiem, interesuje mnie ścieżka magii. No oczywiście, że chcemy zostać strażnikiem.
Chcę zostać strażnikiem.
Miło mi to słyszeć. Ale najpierw muszę ci powiedzieć to, co mówię wszystkim nowym rekrutom. Słuchaj uważnie, bo nie będę się powtarzał. Do tej pory żyłeś na własny rachunek, ale to się od dziś zmieni. Moi ludzie trzymają się razem. Do strażników należy dbanie o bezpieczeństwo magnatów rudy, obozu i kopalni. Ruda wydobywana jest przez kopaczy, ale to my pilnujemy, żeby nie pożarły ich pełzacze. Pertraktacje z królem prowadzą magnaci, ale to my dbamy o ich bezpieczeństwo. Dniem i nocą strzeżemy korytarzy kopalni. Dniem i nocą pilnujemy bram obozu i pozwalamy jego mieszkańcom wieść spokojne życie. Na początku byliśmy tylko bezładną zgrają, ale staliśmy się siłą, z którą każdy musi się liczyć.
Dniem i nocą.
Ciężko pracowaliśmy, by zasłużyć na tę reputację. Od moich ludzi oczekuję więc wyłącznie jednego – lojalności. Tylko stojąc ramię w ramię będziemy w stanie obronić to, co należy do nas i przetrwać. Pozostałych rzeczy dowiesz się w swoim czasie. Bądź gotów do pomocy każdemu, kto jej potrzebuje. Nieważne, jak trudne i niebezpieczne to zadanie. Idź do Stone'a i poproś go o zbroję i miecz. Znajdziesz go w kuźni, w wewnętrznym pierścieniu.
Przestań chrzanić. E, tak.
A i jeszcze coś.
O.
Witamy w straży.
Niesamowite.
Podobno jesteś teraz jednym z nas. Nieźle jak na kogoś, kto jest tu od niedawna.
A nie da. Fajnie. Mm, tak więc teraz idziemy do Stone'a. Po wspomniany miecz i o wspomnianą zbroję. Tak. Stone, Stone, Stone. Tutaj. A. <laughs> Jak fajnie kręg skręcił.
Za Gomeza.
Kręg. <laughs> Kyrie. Kark skręcił. Kręg. Jezus. Mm.
Potrzebuję zbroi.
A więc Torus jednak cię przyjął, co? Gratuluję.
Torus, a nie Gomez?
Jeszcze jeden, któremu śpieszno przelać krew za Gomeza. A zresztą, co mnie to obchodzi? Masz, weź tę broń i miecz. Witamy w straży.
Weź tę broń i miecz? Broń i miecz. What the...
Broń i miecz? A nie zbroję i miecz?
Hej, daleko zaszedłeś jak na kogoś, kto jest tu tak krótko.
O nie da.
Przydało...
Mam kilka drobiazgów.
O, ile hajsu! Ale nie masz dla mnie mm, zbroi.
Przydałoby mi się kilka drobiazgów.
Mam...
Dobra, dobra. Kurde!
Przyda...
Mam ki...
Mm, coś sobie posprzedajmy. Miecz strażnika oczywiście nam jest nic niepotrzebny, ponieważ nasz miecz, mm, dobry miecz, jak się zwie, jest lepszy oczywiście od tego, także on nam jest całkowicie niepotrzebny. Tak, i troszeczkę kasy za te maczugi dostaliśmy. Kije z gwoździami, dokładnie. Maczugi. Mógłbym sprzedać tą str- ten strój cienia. Hm. Yy. Czekajcie. A zresztą na co on mi będzie potrzebny? Sprzedaję. Hmm. O. Dokładnie siadło. Mm. Te sobie zostawię, te zwoje. Co tu jeszcze mogę sprzedać? Mapa, mapa. Mm. Skórę, no jedną sobie zostawiłem, pamiętam. siedemset trzydzieści siedem. Dobra, to by było na tyle. Dzięki. Dzięki for hajs. Yy, no i witamy straży. Jesteśmy strażnikiem. Tak, możemy się chwalić.
Dokonałeś właściwego wyboru.
Kurde.
Spodoba ci się bycie strażnikiem.
No nie gadajcie, że każdy teraz będzie mnie zaczepiał. Jesteś strażnikiem. Nie, nie, do tego to już nie idę. I trzydzieści zręczności. Wyuczymy się zręczności. Znaczy, oczywiście nie wszystko wykorzystam. Tylko dziesięć. dziesięć punktów.
Za kom...
Zamknij się.
Możesz mnie czegoś...
Tak.
Dobra, dobra, to już wiemy. Zręczność pięć i zręczność pięć. Dziękuję.
Umiesz teraz wróć niedługo.
Dobra, dobra, Dieguś.
Trzymaj się.
Mam już dość tej paplaniny.
Wy mnie chyba nie zaczepicie. Dobra. Idziemy sobie do Kawalorna. Jak już wcześniej wspominałem.
Między innymi po to, żeby nauczyć się mm, tej umiejętności posługiwania się łukiem. Lepiej posługiwania się łukiem. I, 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 i kupimy, kupimy, kupimy sobie troszeczkę strzał. Troszeczkę, dosyć dużo przydałoby się. No, to tutaj sobie poszczelamy. Zardzewiały miecz. Zardzewiały miecz. Sząszcz. Witaj. Witaj, meine Freunde. Dobra, przestań chlać to piwo.
Za Gomeza!
Możesz mnie nauczyć czegoś o myśli...
To zależy tylko od tego, co chciałbyś wiedzieć.
Mhm.
Możesz mnie nauczyć, jak sprawniej posługiwać się łukiem?
Jako początkujący powinieneś zawsze pamiętać, że skuteczność strzelania z łuku zależy przede wszystkim od przyjętej postawy. Rozstaw stopy szeroko, ramiona unieś na tę samą wysokość, wstrzymaj oddech i strzelaj. Jeśli uda ci się trafić w szczególnie wrażliwe punkty ciała ofiary, nie będzie potrzeby oddawania drugiego strzału. Oczywiście początkujący strzelcy mogą tylko pomarzyć o trafieniu w czuły punkt, ale jeśli zastosujesz się do moich wskazówek, możesz liczyć na więcej trafień w cel.
No. Mm, no i tak. Aha, jeszcze strzały.
Za Gomeza!
Zamknij ryj. Mm, pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi swoje.
Poczekajcie, czy on ma w ogóle... A ma, co ja chcę. No, w sumie mogę kupić od tego skipa. Tu troszeczkę zapieprzyłem. Ile mamy rudy? To na początek. Ojej! Sporo! No to do tysiąc... Nie, no do tysiąc... Dobra. Czekajcie. Mm, niech sobie przeliczę. Dobra. Tak do tysiąc sto to dwieście trzydzieści dziewięć spoko... dwieście trzydzieści, dwieście trzydzieści dziewięć strzał spokojnie możemy kupić. Zresztą strzały są tanie. trzysta trzydzieści dziewięć, zaszalejmy. Tak, żeby został mi równy tysiączek. Tak? Dobrze liczę? Dobrze. Mm, jeszcze rudę.
Myślałem, że będzie problem z tymi strzałami, ale pomyliłem się. Super, super, super. Jestem zadowolony. Yy, dwa plusy w tym odcinku. Strażnik i łucznik. Lepszy łucznik. Z tego co wiem, to nie jest, to jest dopiero adept. Adept, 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 tak. I lepiej możemy się nauczyć chyba mm, od jakiegoś tam ziomka w nowym obozie. Tylko jak on miał na imię? Ej, poszukamy sobie tam jego. Dobra. Ej, nie, nie, nie. Ej! Szusza. <laughs> Zarąbiste. Powiem wam szczerze, ludziska. Co teraz? Co się dzieje na bagnach? Aha, kurczę, zapomniałem jeszcze o kruku. Kruku. Muszę iść do kruka. Ale... Ojeju. Tam są te... Mm, zębacze? Nie widziałem ich jeszcze. Znaczy widziałem ich oczywiście, ale... Mm, nie w tej rozgrywce, nie. Ojej. Cześć. Aj, aj, aj. Mm, trzeba jednak jeszcze troszeczkę poćwiczyć. Znaczy nie poćwiczyć, tylko no, wyuczyć się lepiej y, łuku. Tia. Dobra. Tak więc bez obijania, obwijania w bawełnę idziemy z powrotem do starego. Stary. Wiem, że łuk to jest całkiem przydatna rzecz i bardzo, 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 bardzo pomocna. Także dobrze wybrałem. Dobrze wybraliśmy. Ktoś się tam jeszcze pytał, mm, czy nagram tam Gothica dwójkę. No to, to, to jeszcze, także teraz wam odpowiadam jemu dokładnie, pozdrawiam cię. Yy, no nie wiem właśnie, czy będę nagrywał, to się okaże. To się okaże, jak pójdzie mi z tą serią i, i z czasem ogólnie. Yy, czekajcie, ja nie minąłem kruka?
Nie. A w sumie on może spać już. E, gdzie? Gdzie by taki magnat spał? dwudziesty piąty save i lecimy.
Witaj.
Pomyślałem, że zdam ci raport.
To dobrze. Lubię być informowany na bieżąco.
Teraz bractwo potrzebuje jaj królowej pełzaczy. Przygotują z nich napój, który umożliwi im nawiązanie kontaktu ze śniącym. Mam te jaja przy sobie.
Dobrze się spisał.
Jak idzie?
Stara kopalnia.
E.
Przepuść mnie!
A Gomez co ma nam do powiedzenia?
Witaj.
No. Nic szczególnego. Jeszcze popatrzę sobie tutaj na czas. Okej, jeszcze, jeszcze nam troszeczkę zostało, także... Oczywiście teraz idę do... Mm, nowe... Nie, do, nie, co ja gadam. Do obozu Sirusów, tak. Hopsaj Bessie. Cześć. Mm, tak, i ma się odbyć ten rytuał prowadzony przez Iberiona. Co tam mają chyba przyzwać śniącego, czy coś takiego. Mm, tam będzie na pewno jakaś cutscenka. O ile dobrze pamiętam. Także wszystko, wszystko, wszystko w porządku.
Ludzie zawsze gadają.
Zawsze mnie ciekawiło jedno, czy da się zamknąć te drzwi. I moja ciekawość zżera wszelkie granice. Granice.
Trzymaj łapy przy sobie! Trzymaj łapy przy sobie!
Zamknij się.
Za Gomez!
Zagomez, tak. Yy, tak, jednak da się, da się zamknąć. <laughs> Wiem, że miałem taką dziwną wersję Gothica, że nie dało się. Takie było czy zbagowane, czy skraszowane, czy jakieś tam. Czasu jeszcze troszkę jest, także... Hmm, tu siedzi sobie taki ziomek jeszcze. Pacho.
Hej, ty!
Pacho, pacho.
Kto? Ja?
Nie, twoja babcia. Jasne, że ty. Na twoim miejscu nie szedłbym dalej.
Dlaczego?
Widzę, że jesteś tu nowy, co? Stary, ta droga prowadzi na ziemię orków. Zrobią z ciebie kotlety.
O!
Nie ma za co.
Mm, jeszcze nie wspomniałem o tym. Oczywiście tak. Zbroja. Zbroja, teraz mamy lekką zbroję strażnika. Ona jest oczywiście lepsza od tego ciucha, cienia. Ciucha, cienia. Mm. Tak więc teraz jesteśmy o wiele wytrzymalsi w ogóle.
Może nawet zdążymy dojść do strażników, strażników świątynnych i obozu świrusów. Fajnie wygląda, jakby ten las był oświetlony. Ogólnie to wszystko jest oświetlone. Gra oczywiście nie jest, no kurczę, najnowocześniejsza. No ale tak jak już mówiłem tam w którymś odcinkach, tak pierwszych odcinkach, no fabuła zżera wszystko, wszystko. Wszystko, no, y, cieniuje, cieniuje i podmienia, że tak powiem. Wypełnia wszystkie pustki. Hmm. Ty dalej, hopsaj Bezi. Serafis. Serafis. Na serafisy się natykamy. Non stop. Ach, obóz fajnie wygląda też, taki zielony, taki dziwny, dziwny kolor. Pewnie zioła palą, no to takie dziwne kolory. Okej, mm, czas już się kończy pomału, tak więc ja sobie robię save'a. Mm, no na tym. I żegnam się z wami. Jak zwykle zapraszam do komentowania, lajkowania i subowania. Tak więc trzymajcie się, cześć, do usłyszenia w kolejnych odcinkach.